Siemaneczko, witam was w 20 odcinku z serii Zagrajmy w Worms Reloaded. Okej, super, chyba trafiliśmy na plac budowy. Pokrzyżuj plany przeciwnikom i pozbądź się ich.
Tu jestem!
Powodzenia.
Dobi!
W takim wypadku no myślę, że zwyczajna mina wystarczy.
Dobi!
A więc zostawię minę i tutaj gdzieś ucieknę. To będzie całkiem prosta opcja. Blok. Gościu jest jakiś tam na samej górze, a więc na tamtego typka będę musiał uważać.
Padnij! Niech no cię złapie!
Niech no cię złapie. No cóż.
I'd like to get in between rozkaz!
A ja tutaj też mam plan w sumie. Zostawiłbym mu dynamit.
Ruszmy się!
Ale to nie działa tak, żebym poleciał w górę, a więc jeszcze raz muszę użyć plecaka i zostawię. Gdzie spadł? Tutaj. 81, okej, zabiłem gościa.
That'll be the live wire then.
Przypadkowo, ale go zabiłem.
Seize up! I got a beam that needs balancing, love.
Co to było? Jaki skill? Nie wierzę w to.
O!
Wiecie co? Shotgunem tutaj, z shotgunem spróbuję, może dwóch naraz uda mi się załatwić. Lina ninja, dajcie mi linę. Ninja. Hyhy. No! O, robolu! Czasu nie mam.
Ruszmy się!
Co za robal? Kurde! To już prosta sprawa, pozostawię minę i ucieknę, bo tak mi nie wyszedł ten pomysł z miną, że koniec. Jeszcze ogień mi się tutaj pojawił.
Niech to!
O, okej.
Seize up!
Pewnie będzie chciał rozwalić albo mnie zrzucić. Jakim cudem gościu trafił idealnie?
Już po tobie!
Już po tobie. Już po tobie, tylko ja tutaj nie mam pomysłu całkowicie.
Dobi!
Owieczkę rzucę na typa. Tak jest.
Do wody.
Ha ha!
Du, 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 du. Okej, jeszcze tego bloka muszę.
Tease up.
Blok trzeba rozwalić. Żeby mi tutaj nie rzucił znowu granatem jakimś idealnym.
Got a beam that needs balance. Pudło. Tease up.
No tak to może ładować. Nie ma szans.
Tchórz! Oh, you're a bloody.
A ja tutaj może jeszcze się gdzieś zakopię.
Dobby!
Mam. Albo nie, mam tutaj palnik. W takim wypadku palnikiem tutaj się zakopię. No, o. Okej. Nie powinien tutaj granat wpaść. A jak wpadnie, to będzie oszustwo na pewno. 16, nie zabije mnie.
Pozwól żyć!
Okej. A więc ja tutaj już idę zadać decydujący cios. Jakie ja tutaj mam jeszcze bronie? Nie no. Mina chyba będzie najlepszym pomysłem.
Bił cię!
Raczej powinna zadać wystarczającą ilość obrażeń. Okej. No i chyba wpadnie do wody. Tak jest, okej. Udało mi się.
Bułka z masłem.
Bułka z masłem. Okej, to by było na tyle w 20 odcinku. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Na razie.